Kiedykolwiek zastanawiałeś się, że niektóre elementy w Twoim domu mogą tajnie sabotować Twoją ścieżkę do sukcesu finansowego? Jeśli idea ostatecznego osiągnięcia dostatku i pozbycia się ubóstwa Cię intryguje, ten film jest dla Ciebie niezbędny. Odkryj tajemnice, które mogą powstrzymywać Twój postęp i przekształć się dzięki tym naukom. Dziś omówimy 5 elementów, które należy natychmiast usunąć z Twojego domu, ponieważ mają potencjał przyciągania stagnacji i trudności finansowych. Ważne jest, abyś poświęcił szczególną uwagę tym informacjom, które będę dzielił. Jeśli utknąłeś w rutynie i zauważasz, że Twoje pragnienia są tylko częściowo spełnione, możliwe, że jest to związane z jednym lub większą ilością 5 kwestii, które wyjaśnię. Szczegółowo wyjaśnię, co to są i dlaczego tak ważne jest pozbycie się ich z Twojego domu. Podstawowym zrozumieniem jest, że wszystko na świecie to energia, od Twojego własnego istnienia po każdy obiekt obecny w Twoim domu. Ta energia może zarówno napędzać, jak i blokować osiąganie celów. Po zrozumieniu tego zacząłem zwracać uwagę na każdy przedmiot w moim domu i odkryłem, że wiele z nich miało jakieś powiązanie z moją przeszłością. Usuwając je, doświadczyłem zdumiewających przemian, o których nigdy bym nie pomyślał. Poświęć sobie kilka minut, zwróć uwagę, ponieważ te informacje mają potężną moc. Stosując je w swoim życiu, będziesz świadkiem cudów. 5 kwestii, które teraz opiszę, są związane z zasadą wibracji. Zacznijmy od pierwszego elementu, który powinien zostać usunięty z Twojego domu. Pierwszą rzeczą są ubrania, których już nie nosisz. Kiedy kupujesz ubranie, w tym momencie ma określoną energię zgodną z sytuacją, w której się znajdujesz. Z pewnością kupiłeś kiedyś ubranie, które uwielbiałeś i nosiłeś często, ale nagle przestałeś je nosić. Dlaczego? Zmieniłeś się. Pamiętaj, że jesteśmy ciągle w rozwoju, a to, co było cię wczoraj, może nie być zgodne z twoimi preferencjami dzisiaj. Nieużywane ubrania zachowują energię przeszłości, blokując twój postęp. Dlatego nie przechowuj ubrań, które są bezużyteczne. Zachowaj tylko te, które kochasz, które są wygodne, to twoje ulubione i sprawiają, że czujesz się zadowolony, patrząc w lustro. Resztę można podarować, jeśli są w dobrym stanie, lub pozbyć się, jeśli nie są. Ale zanim się ich pozbyć, poproszę cię o wykonanie ćwiczenia, bardzo ważne, abyś zwrócił uwagę. Trzymaj tę część odzieży w dłoniach i wyraź wdzięczność, mówiąc następujące słowa. Dziękuję za chwile, które razem przeżyliśmy i czas, który razem spędziliśmy.
Wiesz, dlaczego to pytam? Ponieważ ta część odzieży zawiera energię i musi zakończyć swój cykl pożegnaniem z wdzięcznością i podziękowaniem. Kiedy ją nosiłeś, na pewno przyniosła ci wspaniałe chwile. Drugą kwestią, która blokuje energię, są uszkodzone przedmioty, takie jak naczynia kuchenne, dekoracje, lustra, obrazy lub dowolny przedmiot w domu. Pamiętaj, że twój dom to twój świątynia i powinieneś o nią dbać. Jeśli coś jest uszkodzone, nie powinieneś próbować naprawić go przyklejaniem. Już jest zniszczone, a mieć coś zepsutego w domu to wielki złodziej i blokator energii. Zrób to samo co z ubraniami, pożegnaj się z wdzięcznością za usługi, które ci świadczył, i pozbyj się go. Trzecią rzeczą są brudne lub zużyte buty. Nauczyłem się tego od jednego z moich największych nauczycieli metafizyki. Twoja życiowa podróż jest prowadzona przez buty, które nosisz. Zawsze powinieneś utrzymywać je czyste i w dobrym stanie. Kiedy wracasz do domu, powinieneś je czyścić, aby żadna zewnętrzna energia, którą niosą, nie wchodziła do twojej świątyni. A jeśli są zużyte, czy chcesz mieć zniszczoną ścieżkę w swoim życiu? Przypuszczam, że nie. Zrób wszystko, co w twojej mocy, aby zastąpić je nowymi. To one prowadzą cię każdego dnia, noś fizycznego ciała i absorbują całą energię. Kiedy są poza domem, proszę, zawsze staraj się utrzymać je w czystości i w dobrym stanie. Czwarty przypadek, który nie powinien znajdować się w twoim domu, wymaga uwagi, ponieważ wiele osób ma tego rodzaju przedmioty. Są to przedmioty i ubrania należące do osób, które już nie są obecne w twoim życiu. Wspomnienia powinny być przechowywane tylko w umyśle, reszta to energia. Jeśli ta osoba nie jest częścią twojej teraźniejszości, pozwól jej iść własną drogą. Nie przerywaj jej procesu, bo jeśli to zrobisz, wszystko, co osiągniesz, to kolejne zatrzymanie w twoim własnym domu. Powinny być tylko rzeczy, które są częścią twojej teraźniejszości, a przeszłość już umarła. Zobacz, co Jezus powiedział. Pozwól umarłym pogrzebać swoich umarłych. Ewangelia wg Mateusza, rozdział 8, wersety 18 do 22. Gdy zaczniesz stosować te 5 punktów, które ci podałem, poczujesz znaczną zmianę. Poczujesz się lżej, a zauważysz, jak sytuacje w twoim życiu zaczną się układać. Pozwól energii płynąć, a twoje życie całkowicie się polepszy. Nie wierz tylko w moje słowa, sprawdź to sam. Pewnego dnia wielki nauczyciel metafizyki powiedział mi: jeśli chcesz, aby twoja teraźniejszość była cudowna, twoja przeszłość musi umrzeć. Wyczyść swój dom, usuń wszelką negatywną energię, która już nie rezonuje z tobą, a niedługo zobaczysz, jak cuda się dzieją.
Podsumowując ten film, stan naszego domu istotnie wpływa na naszą energię i ogólne samopoczucie. To niesamowite, jak proste zmiany w naszym otoczeniu mogą mieć głęboki wpływ na nasze życie. Pozbywając się rzeczy takich jak nieużywane ubrania, zepsute przedmioty i przedmioty związane z zmarłymi bliskimi, tworzymy przestrzeń, w której pozytywna energia może swobodnie płynąć. To przypomina nam, że wszystko wokół nas przenosi energię. To jak taniec między naszym otoczeniem a naszą własną energią. Wybierając świadomie otaczać się rzeczami, które są zgodne z naszym obecnym ja, otwieramy drzwi do niesamowitych przemian. W naszym domu konieczne jest stworzenie harmonijnego i pełnego życia środowiska, aby przyciągać pozytywne wibracje, czy to przez otwieranie okien, by wpuszczać świeże powietrze i promienie słoneczne, dodawanie pięknych roślin, czy po prostu utrzymywanie rzeczy w porządku. Przyjmując te małe, ale wpływowe kroki, poczujesz znaczną zmianę. Twoje życie stanie się lżejsze, a sytuacje zaczną się układać. Pozwól energii płynąć, a twoje życie się odmieni. Spróbuj sami dojać ze cud. Dlatego zachęcam Cię do podjęcia działań i wyruszenia w tę podróż tworzenia przestrzeni, która karmi Twojego ducha i napędza Twój postęp. Zauważ, jak te zmiany rozchodzą się na inne obszary Twojego życia. Pamiętaj, że Twój dom to Twój świątynia, a harmonizując swoją energię, przygotowujesz grunt dla niesamowitych rzeczy. Przyjmij moc naszego otoczenia, pozwól pozytywnej energii płynąć i oglądaj magię rozkwitać w naszym życiu. Jeśli podobały Ci się udostępnione przeze mnie informacje, daj mi znać w komentarzach, polub i, jeśli po raz pierwszy mnie słyszysz, zapraszam do subskrypcji, aby kontynuować naukę. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Bóg was błogosławi. Dziękuję.